Witajcie! Przed wami druga już misja gry Anomaly Warzone Earth, czyli odwróconej gry Tower Defense, gdzie należy przejechać z punktu A do B i przeżyć.
HQ, this is Unit 14. We have a visual. Whole place is up in smoke, no one around. It's totally abandoned, sir.
Prep and prime, people. This ain't no beach vacation. Listen up, people. Entering that anomaly in Baghdad was only the beginning. If we want to accomplish anything here, we're gonna have to fix that probe. We can't see jack without it. Your objective is to bring that probe back online. Then maybe we can start getting some answers. Look alive. That probe ain't gonna fix itself.
Dobrze, droga zaplanowana, wziąłem tutaj najkrótszą ścieżkę, więc jedziemy. Po wejściu do anomalii straciłem dwie jednostki, jak widać zostały mi tylko dwie, ale mam nadzieję, że
Brake left or you'll be toast.
jakoś sobie z tym poradzę. Nie wiem, czy ja mam wrażenie, że ten dowódca nie nosi broni?
We're hit! Requesting immediate repair. Who needs combat suit parts?
No cóż, centrala była łaskawa. Trochę zdolności mam, mogę naprawiać moich ludzi.
Turn left, now.
Taking damage!
This place is rubble. What the hell happened here?
Looks like a damn cemetery. General, there's something... some kind of weird growth out here.
Stay focused.
I see one. Enemy spotted!
What the hell is that?
Shoot! All threats eliminated! This is Alpha. We've been hit. Need backup.
No i w końcu pojawili się pierwsi wrogowie i to z nimi głównie będę walczył.
What in the hell is... I've never seen anything like it. Some kind of blaster.
Break right. Your left swarming with hostiles.
Cóż, zastosuję się tutaj do zaleceń i pojadę prawą stroną, bo nie mam wystarczająco dużo jednostek, żeby przejechać po lewej i wrócić ze wszystkimi jednostkami i nie stracić dużo zdolności pancerza.
Enemy spotted! Take 'em out! Target neutralized! We're halfway to dead, sir! We kicked some ass! Enemy target in range! Open fire! Enemy machine down!
We've walked into a world of hurt.
I'll say, General.
You're in position, 14. Activate the probe.
Drone online. Commencing data transfer. Readings coming in from the Explorer. Data's a little muddy, sir. Some kind of interference. Let me see if I can clean it up. Damn!
Report!
General, the entire northern sector is overrun. I can't believe how many there are.
14, stay on plan. We've got to learn more about their capabilities. We got to punch through the temporary landing zone here. We'll rendezvous with a transport there. Good news, people. HQ's loosened the purse strings. Time to upgrade our units. You can spend your cash on one of two options. APCs are well armored, but lack punch, while crawlers pack some serious firepower, but are more vulnerable. It's your call, Commander.
Dobrze, myślę, że pełzak będzie dobrym wyborem.
Listen up, people. We're going toe-to-toe with the enemy in an urban combat zone. That means we've got to be smart with our formations.
Mogę tutaj zmieniać sobie dowolnie kolejność, w jakiej jednostki mają się poruszać, ale myślę, że tak będzie najlepiej, ponieważ BWP posiada również bardzo silną obronę.
Outstanding. Now select a route and let's go pick a fight.
Tak więc będzie tutaj tak zwanym tankiem. Jeśli ktoś gra w MMO, to powinien załapać, o co mi chodzi. No teraz trzeba odpowiednio dobrze zaplanować ścieżkę, tak żeby jakoś specjalnie mocno nie oberwać i nieco zarobić, jeśli będzie możliwość i okazja. Myślę, że tak będzie najlepiej, więc jedziemy.
Just point me where the action That, sir.
Jednostki w momencie kupienia pojawiają się momentalnie,
Someone order some combat suit parts. Good luck down there.
więc nie ma się co bać o to, że trzeba będzie czekać na nie jakoś specjalnie długo.
I see one. Got weapons hot. Taking heavy fire. Watch it burn. This crate's falling apart.
Może też być czasami tak, że dostaniemy jakieś zdolności takie właśnie jak naprawa czy inne rzeczy po pokonaniu wroga, tak więc polecam
Hey, where's our backup? We're hit. Hey, where's our backup?
po prostu niszczyć wrogów tak dużo, na ile pozwalają środki, żeby móc właśnie pozyskać dodatkowe zdolności, które niejednokrotnie są przydatne.
Enemy eliminated. Taking it down. Taking heavy fire. We're taking serious damage. We're banged up pretty bad, sir. We need support now.
Nie zdążę do niego dobiec. Chyba mi tego BWP zniszczą. Nie.
We're taking serious damage.
Chyba uda mi się go naprawić.
They had it coming. Sustaining heavy damage.
No, nie było źle. Może jeszcze dostanę coś.
We got them all.
Tak jest, jest naprawa.
We're getting hammered out there. HQ's released funds for reinforcements. Time to go shopping, Commander.
Wait till they get a load of me.
Szybko po naprawę. Może zdążę, może mi BWP nie rozwalą w tym czasie.
This is Air Force 7. Special delivery inbound.
O, i jeszcze. Zrzut zasobów, to mi się podoba. O dziwo dowódca może przebiegać przez płoty, jednak nie potrafi przeskakiwać przez budynki. To jest takie mury, on sobie tutaj przejdzie i wszyscy się cieszą.
Enemy target in range. Open fire. All threats eliminated. We're hit. We got them all. We got it. We're halfway to dead, sir. We're hit. We're banged up pretty bad, sir. Sustaining heavy damage. Got one.
Those who hesitate, capitulate. That was some fine work out there, boys.
This is no sightseeing tour, 14. Get your butts on board so we can pop this joint. Don't have to ask us twice.
Tak więc druga misja Anomalii została ukończona. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.